Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie, witam w kolejnym podcaście KatoKonkret. Dzisiaj nie ma ze mną księdza Ziemowita, ponieważ no, bardzo dużo się dzieje w naszych parafiach. On też jest daleko, dwie i pół godziny drogi tutaj, żeby przyjechać do mnie, także czasami się nie możemy zgrać. Natomiast postanowiłem, żeby nagrać ten odcinek, w którym mowa jest o czymś, co wydaje mi się, że dotyka nas wszystkich. To znaczy szczególnie osób, które mają jakieś media społecznościowe, wchodzą gdzieś tam online, czytają różne opinie, artykuły, szukają wiadomości, ponieważ często słucham na przykład takich opinii, że w dzisiejszych czasach nie wiemy, komu ufać, nie ufamy źródłom wiadomości, których, do których jesteśmy przyzwyczajeni, więc na mediach społecznościowych szukamy prawdy. To jest bardzo ciekawe, takie jakby coś nowego w naszym świecie. Żyjemy w świecie, który bez przerwy domaga się naszej opinii. Ciągle jesteśmy bombardowani jakimiś filmikami, opiniami, zdjęciami, rzeczami, które bardzo działają na nasze emocje, na naszą wyobraźnię, ponieważ one są tak zaprojektowane, o czym też oczywiście zapominamy, ale mam nadzieję, że będziemy się coraz bardziej do tego budzić, do tej świadomości tego, że nie stworzeni jesteśmy dla pana Marka Zuckerberga czy, czy innych założycieli mediów społecznościowych, że Steve Jobs nie jest naszym Bogiem, tylko stworzeni jesteśmy do tego, żeby Boga poznać i z Nim być na zawsze. Każdy skandal, każda wojna, każda decyzja polityczna, każdy konflikt społeczny natychmiast jakby rzuca się na nas i chce, żebyśmy go skomentowali, udostępnili, skrytykowali, ocenimy. I uważam, po tym co słyszę od osób, które do mnie przychodzą, uważam, że płacimy za to bardzo realną, wysoką cenę. Zastanówcie się sami, jak często, kiedy przeczytaliście coś na internecie, kiedy zobaczyliście coś, czy nawet obejrzeliście coś, czy nawet coś, co było dobre, obiektywnie mówiąc. Jest teraz tak bardzo dużo podcastów katolickich o duchowości, o historii Kościoła, o katechizmie, o Biblii.
bardzo wartościowych, o liturgii, o pięknie, ale też zapominamy, że za dużo, co za dużo to niezdrowo, nawet dobrych treści. Jeżeli ciągle coś włączamy, czegoś słuchamy i nie mamy czasu w ciszy, żeby to wszystko przetworzyć, przeprocesować, to i tak będziemy sfrustrowani. Nie będziemy wiedzieć dlaczego, bo pomyślimy, no przecież słuchałam na przykład, nie wiem, siostry Gaudi na, na, na kanale Rahamim, blisko Rahamim, czy, czy ona, ona tak ciepło mówi, tak ładnie się uśmiecha i tak wszystko jest delikatnie. Ale co za dużo to niezdrowo. Nawet najlepszych treści. Przychodzi kiedyś czas dla każdego człowieka, powinien przyjść, dorosłego szczególnie, no a już o dzieciach to nie wspominam, żeby po prostu zająć się czymś innym, żeby pobyć w ciszy, żeby to wszystko sobie jakoś przemyśleć, poukładać, bo my nie jesteśmy stworzeni do takiego natłoku informacji. I na przykład jeżeli zauważacie, że jesteście pobudzeni, że jest jakaś dziwna frustracja, napięcie wewnętrzne, gniew, irytacja, podziały, strata czasu, rozproszenie serca, brak modlitwy, brak, re-, brak refleksji, brak miłości i nie macie ku temu tak naprawdę powodów poza telefonem, że w waszym domu jakby no wszystko jakoś idzie, no nie jesteście, nie wiem, obłożnie chorzy, nie brakuje wam pieniędzy na, na normalne, podstawowe życie, nie macie dziury w dachu, że wam się leje na głowę, nie, nie jesteście w, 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 w domu, w którym temperatura jest, nie wiem, poniżej dziesięciu stopni w zimę, że po prostu jakoś życie się wam układa, chodzicie w napięciu, sfrustrowani, nie wiecie dlaczego i myślicie ciągle, że muszę być na bieżąco, muszę mieć zdanie, muszę reagować, muszę zopiniować, muszę coś wrzucić, muszę bronić Kościoła, muszę bronić tego księdza, muszę bronić Matki Bożej. To zastanówcie się, czy naprawdę musicie. Rodzi się wtedy pytanie, czy naprawdę my, katolicy, jesteśmy do tego powołani. Czy naprawdę tym zachowaniem, które nas konsumuje powoli i uzależnia, czy naprawdę takim zachowaniem zmieniamy świat, czy, czy tym komentowaniem i tymi frustracjami, tymi wojnami na internecie. Czasami ludzie się z tego spowiadają, mówią, że no na, na, na Facebooku skomentowałem, czy skomentowałam coś, pokłóciliśmy się wszyscy. <laughs> Ja sobie myślę, a przepraszam, a po co pani czy panu w ogóle Facebook? No powiedzmy na przykład ktoś, kto ma, nie wiem, dwoje, troje, czworo dzieci. Po co? Jeżeli ktoś nie ma czasu na, zupełnie, zupełnie nie ma czasu na modlitwę, a czy pani coś czyta? A czy pani ma piętnaście minut na modlitwę w ciszy? No nie mam, nie mam, zabiegana, ale na internet jest, tak?
Czy, czy raczej jest tak, że świat zmienia nas i to często w gorszym kierunku? Czy zastanawialiście się nad tym, czy nie jesteście już, czy nie jesteśmy już niewolnikami algorytmów stworzonych przez ludzi, którzy dobra człowieka nie chcą? To wszystko ładnie się pięknie zaczynało, te wszystkie wynalazki, te wszystkie Facebooki, te wszystkie telefony, że miało połączyć ludzi, że miało zbliżyć ludzi. Pamiętacie? Ja pamiętam, bo już jestem w tym wieku, ja w ogóle byłem wtedy w Stanach Zjednoczonych, studiowałem tutaj jeszcze angielski, kiedy Facebook w ogóle wychodził jako platforma, zaczynał się i byłem na studiach, pamiętam tutaj w Georgii, siedziałem gdzieś tam w kafejce, w bibliotece i na komputerze i ktoś tam wysłał mi przez e-mail zaproszenie na Facebook i to były jakby w ogóle początki Facebooka, to wtedy było dwa tysiące szósty rok. Ja już tutaj byłem w Stanach i jakby w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi i jeszcze ta, ta strona facebookowa była taka prosta, trochę taka prymitywna, teraz to już by wyglądała retro i wrzucałeś tam zdjęcie i to był jakby Facebook, czyli, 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 czyli książka twarzy, tak, że, że my mieliśmy się jakby znać. I, i zobaczcie, co się w ogóle z tego stało. Platforma, którym każdy polityk musi mieć, każde wiadomości, no po prostu całkowita, genialna pułapka na człowieka, jak, na, jak, taki, jak taka sieć zarzucona przez pająka na muchy. Doprowadziła nas do tego, że, że my mamy taką iluzję wpływu. Wydaje nam się, że my naprawdę mamy moc sprawczą i że my mamy moc taką, żeby coś zmienić w tym świecie. Że my możemy tak naprawdę wpłynąć na czyjąś opinię, że, że, że jak my coś skomentujemy, czy kogoś obronimy, czy wypowiemy się w pewnej sferze, to że nasza opinia coś realnie zmienia. Zapominając o tym, że ona po prostu nabija kasę komuś. No. I jeszcze byłoby okej, że, że komuś tam coś wspomagamy, że ktoś coś wartościowego wrzuca. Natomiast trzeba się z, z, zmierzyć z tą całą rzeczywistością, czy, czy przez to, że ja ciągle tego słucham, czy ja jeszcze jestem wolny, czy ja nie płacę podwójnej ceny, że nie dość, że kogoś tam wspieram, to jeszcze, że się uzależniam. My mamy tą iluzję wpływu, że, że, że nasz komentarz ma wpływ na bieg historii, że nasze obudze, obu, oburzenie czymś jest formą działania. Tymczasem algorytmy żyją z emocji, to są takie pijawki emocjonalne. Konflikty napędzają klikalność. Media żyją z podziałów. Świat i tak idzie swoim rytmem. Nieważne, ile byśmy tych komentarzy napisali, to wszystko już się wydarzyło, te wiadomości się stały i teraz tylko są podziały. My tracimy pokój serca, karmimy niepokój, oddajemy swoją uwagę za darmo. Nikt nam za to nie płaci, że my wspieramy kogoś, że oceniamy, że, że wchodzimy w tę całą grę, grę polityczną, grę emocjonalną, te wszystkie podziały światowe w Polsce.
które są niesamowite, podziały w kościele, rzeczy liturgiczne, rzeczy moralne, rzeczy, czy ja tego księdza lubię, tamtego nie lubię, tą formę lubię, tą nie lubię, ekumenizm lubię, nie lubię, mszę łacińską lubię, nie lubię. No po prostu na końcu człowiek zwariuje. Świat dzisiaj nie potrzebuje naszej nerwowości. Świat dzisiaj potrzebuje naszej świętości. Jezus nie komentował wszystkiego. To jest bardzo ważne. Podkreślam to. Jezus nie reagował na każdy temat publiczny. Przeczytajcie sobie Ewangelię. Kiedy ostatni raz czytaliście sami Ewangelię? Czy kiedykolwiek przeczytaliście sami Ewangelię, czy tylko bazujecie na opinii innych? Zobaczcie, jakie życie Jezusa było proste. Zobaczcie, ile osób On ominął, idąc z jednego miasta do drugiego, nawet nad Jeziorem Galilejskim, kiedy wybierał swoich apostołów, ile osób ominął i nic do nich nie powiedział. I często widząc ludzi, którzy popełniali grzechy, którzy robili coś złego, nie komentował, nie komentował polityki rzymskiej, nie komentował sporów partyjnych między saduceuszami, między faryzeuszami, między frakcjami rzymskimi, senatem. Nie komentował w ogóle. Nie komentował plotek, nie komentował sensacji, nie prowokował prowokacji ówczesnych medialnych. Jezus tego nie robił. Dlaczego my robimy? Kiedy chciano go wciągnąć w konflikt, pamiętacie to wszyscy? Czy wolno płacić podatek Cezarowi? To było po to, żeby go wciągnąć w konflikt. Co odpowiedział? Powiedział, oddajcie Cezarowi co Cezara i oddajcie Bogu to co boskie. Kiedy uczniowie go pytali, Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? On powiedział, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile. Czytamy w Dziejach Apostolskich jeden. Jezus koncentruje się na przemianie serca, nie na komentowaniu świata. Ta cena, którą my płacimy za nic tak naprawdę, to jest i duchowa, i psychiczna. Człowiek wstaje i sięga po telefon, po telefon zamiast po modlitwę. Dawniej ja pamiętam, że jak ludzie się budzili starsi, no gdzieś tam na wsi jeszcze jak u dziadka, babci się przyjeżdżało, to dziadek wstawał i się żegnał. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I szedł w pole na cały dzień. Później przychodził, jadł coś i odmawiał dziesiątek różańca czy dwa dziesiątki różańca. Porozrywany ten różaniec we wszystkie strony, z taki z łańcucha, z drewna, różnymi tymi drutami tam poklejony, po, ponaciągany. Pamiętam jak dziś ten różaniec w szufladzie w kuchni. Gdzieś tam kawałek kiełbasy leżał koło tego różańca. <laughs> Chleb taki, masło gdzieś tam. I później drzemka i znowu w pole. A dzisiaj?
Głowy się już nie podnosi z tego telefonu. Ostatnio byłem odwiedzić mojego brata w Londynie. Jeżdżę metrem, patrzę, czterdzieści minut w metrze. Po prostu oniemiałem. Jak zobaczyłem, że praktycznie każdy, niezależnie od wieku, był cały czas wlepiony w telefon. Jak nie wiadomości, to YouTube, to yy, dowcipy, to gry. Babcia obok mnie siedzi, siedemdziesiąt lat chyba, cały czas grę jakąś grę. Nie odklei się od telefonu, nic. Żadnego różańca, żadnej modlitwy, tam nic nie było. Wszyscy stworzeni dla pana Zuckerberga i pana Steve'a Jobsa. Dla stworzyciela nie mają już czasu. To jesteśmy my. I naprawdę trzeba się z tego jakby ocknąć, bo zanim się obejrzymy, no na nic nie starczy nam już więcej czasu. Karmimy się lękiem i konfliktem, zanim jeszcze nakarmimy duszę Słowem Bożym. Wstajemy rano, chcemy wiedzieć wszystko o polityce, chcemy wiedzieć coraz mniej o Ewangelii, chcemy wiedzieć wszystko o tym, co jeden polityk robi, co drugi polityk robi, kto ma rację, kto nie ma racji, a oni grają przed nami jak tylko chcą, z jednej strony, z drugiej strony, prawie wszyscy po tych samych pieniądzach, zupełnie nie wiedzą o naszym istnieniu. Nie wiem, czy w ogóle mają, mają to przed oczami w ogóle, kogokolwiek z nas, są tak od nas zdystansowani i tak zrobią w swoje. Ja tutaj nie mówię o tym, że my mamy być um, biernymi katolikami, żeby ktoś mnie o to też nie posądził, bo to jest ważne doprecyzowanie, żeby nikt nie zrozumiał tego jako ucieczkę od odpowiedzialności, bo mamy być odpowiedzialni. Nie chodzi tu o ucieczkę od świata, nie chodzi tu o ignorancję, nie chodzi o zamknięcie oczu na zło, ale chodzi o rozeznanie. Gdzie naprawdę mogę coś zmienić? Jaka jest moja odpowiedzialność? Czy twoją odpowiedzialnością jest, żeby siedzieć dzisiaj trzy godziny na internecie i wiedzieć wszystko? Czy twoją odpowiedzialność jest, żeby zająć się swoją żoną, mężem, dziećmi, domem, ogrodem, pracą, modlitwą? Która jest twoja odpowiedzialność? Gdzie twoja obecność dzisiaj przyniesie więcej dobra? Czy na telefonie, czy w domu, przy rodzinie? Gdzie zyskujesz, a gdzie tracisz serce? Tu chodzi o rozeznanie. Święty Paweł mówił, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Nie wszystko, co wolno kliknąć, warto wpuścić do serca. Prawdziwe zaangażowanie chrześcijańskie to jest co? Jaka jest nasza rola w tym świecie? Modlitwa po pierwsze. Drugie, świadectwo życia. Trzecie, konkretna miłość. Odpowiedzialność za swoją rodzinę, parafię, wspólnotę, za etykę pracy, uczciwą pracę, cierpliwość, przebaczenie. To są miejsca realnej przemiany świata, a nie godziny na internecie i mądrowanie się z jednej czy z drugiej strony.
Kluczowe pytanie duchowe. Czy to, co dziś czytam, oglądam, komentuję, przybliża mnie do Boga, czy mnie od Niego oddala? Ja nie mówię tutaj o intelektualnej wiedzy, że mogę zargumentować wszystko, już wiem o teologii, czy o jakiejś książce, czy o mistyku, tylko czy ja się modlę. Cóż mi z tego, że ja potrafię zdefiniować jakąś definicję teologiczną, jak czasu na, na modlitwę nie mam w ogóle. To jest nic nie warte, pusta ofiara. Czy zwiększa to, co robię, moją miłość, czy moją irytację? Czy daje pokój, czy zabiera ciszę i czy powoduje niepokój? Jeżeli coś regularnie niszczy pokój serca, zabiera czas modlitwy, pogłębia gniew i podziały, to nie jest neutralne duchowo. Trzeba się z tego spowiadać. Proszę księdza, zmarnowałem w tym tygodniu trzydzieści godzin na internecie. No trzydzieści godzin to są trzy dni takie pełne. Zmarnowałam dwadzieścia godzin. Codziennie trzy godziny siedzę na internecie. Na dzieci wkurzona, na, na męża wkurzona, ale na internecie siedzę. To trzeba się z tego spowiadać. Nie zbawimy świata komentarzami, nie uzdrowimy świata nerwami, nie nawrócimy świata oburzeniem się na niego. Świat będzie szedł swoim rytmem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale czasami jak nic nie zrobimy w kościele, nie, nie walczymy o nic, to, ale nie mówię o nas, bo mamy od tego biskupów, którzy mają walczyć na tych wyższych sferach. Nie my, my nie walczymy, my jesteśmy w parafiach, my walczymy o, o prawdę Bożą, sakramentalne życie ludzi. Jak się coś nie uda, to zawsze ubolewamy. Z ubolewaniem, z ubolewaniem, ubolewaniem. No to my teraz ubolewajmy też nad sobą. W sensie takim, że Pan Bóg stworzył nas do wolności i trzeba tą wolność, o tą wolność trzeba zawalczyć. Każdy człowiek czuje się dużo lepiej. Każdy człowiek, który tak naprawdę wyłączył media społecznościowe na jakiś czas, zawsze mówi, że to było dla niego dobre. I mój apel jest taki szczególnie dla rodziców. Rodzice, proszę was, nie róbcie swoim zdjęciom, swoim dzieciom ciągle zdjęć, bo oni narcystycznie się rozwijają. Małe dziewczynki, chłopaczki, no to już chłopaki pewnie mniej, ale mamusie robiące zdjęcia cały czas swoim dzieciom, wrzucające na Facebook i te dzieci to widzą, to nie jest dla nich dobre, to jest narcystyczne. To jest uczenie dziecka od małego, że on jest w centrum świata, że jest pępkiem świata, że po prostu każdy jego krok musi być filmowany, tak jak każdy się bawi w bycie celebrytą. To nie jest dobre. To nie jest dojrzałe. To nie jest prawdziwy rozwój duchowy. To nie jest chrześcijańskie.
My możemy uratować własne serce, ochronić modlitwę, zachować miłość, by światł, być światłem tam, gdzie realnie żyjemy. Święci nie zmieniali świata dlatego, że wszystko komentowali. Zmieniali świat dlatego, że potrafili należeć całkowicie do Boga. Zmieniali świat, ponieważ mieli czas na modlitwę, na refleksję, na rozeznanie. Także mam nadzieję, że to nie była jakaś taka wielka chłosta, ponieważ to nie był mój, moją intencją. Bardziej coś takiego jak pobudzenie, dlatego że zauważam, że ten problem, o którym teraz mówię, przez te ostatnie dwadzieścia minut, jest prawdziwym problemem, realnym i obecnym wszędzie. To jest coś, z czego ja sobie też muszę rachunek sumienia robić i zrobiłem, kiedy byłem właśnie w Anglii przez te kilka dni, odwiedzając mojego brata, i podróżowałem tym metrem i chodziłem po tym mieście, spacerowałem i patrzyłem na siebie i na innych, co tu się w ogóle dzieje. Ludzie należący do założycieli mediów społecznościowych, nie wiem, kiedy oni mają jakąkolwiek minutę dla Boga. Jak nie granie, to sprawdzanie. No, no, wracałem z kimś tam, miałem lot i ta pani obok mnie była dużo starsza ode mnie i cały Boży czas przesiedziała na jakiejś grze dla pięciolatka. Ludzie, my jesteśmy dorośli, dorosłymi ludźmi, a siedzimy i gramy w telefonach cały czas. Nie miał kto różańca odmówić, przeczytać sobie czegoś, przemyśleć sobie życia. Proszę o to, żeby się nad tym zastanowić. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że następnym razem, kiedy się usłyszymy, to już będzie ze mną ksiądz Ziemowit też, żeby było um, trochę rozmowy i dialogu. Natomiast do tego czasu niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. KatoKonkret.
Jeżeli podobają Ci się takie lub podobne treści, zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę pod tym odcinkiem, zostaw komentarz i podziel się tym podcastem ze znajomymi. Szczęść Boże!